Cześć, witajcie, z tej strony Jak Kar, witam was na następnym odcinku na moim kanale. I jak widzicie, to co mówiłem stało się rzeczywistością. Zakupiony nowy siewnik na gospodarstwie. Kredytu trochę wzięte, niestety, ale no co zrobisz? Zaraz wam wszystko opowiem. Więc tak, siewnik kosztował 42 100. Firma John Deere, bo to jest nowy siewnik. Firma John Deere, z racji tego, że z nimi tutaj fajnie żyjemy i tak dalej. Fajnie, że piesek przyszłeś pod ciągnikiem, bardzo się cieszę. Spuściła nam tą cenę do 40 tysięcy, czyli 200 nam opuścili. I mamy siewnik za 40 tysięcy. Teraz tak, kredytu mamy właśnie 40 tysięcy. Więc wzięte na to. I tak, sprzedaliśmy słomę z tych dwóch pól. I tutaj zostawiłem 5 belek. Tak, to wszystko jest już sprzedane. I za te pieniądze tam było 17 tysięcy. Za te pieniądze kupiłem jedzenie dla naszych świnek. Piesek pogłaskany. Więc kupiłem tam jedzonko dla świnek, a teraz lecimy sobie na siewy. Tędy wyjedziemy? Nie, nie wyjedziemy, trzeba tamtędy jechać. No właśnie, ten wyjazd, ten drugi się mega przydaje. Otworzymy sobie szybkę z tyłu. Wzięła, czekajcie, bo mi się drze tutaj niemiłosiernie. Ja może dźwięki trochę ściszę. To chyba tu było. Ściszymy dźwięki pojazdów na 40. Mam nadzieję, że to będzie dobrze słychać. O, to jest landarstwo, nie? Ten siewniczek ma 4,5 metra prawdopodobnie. Tak, 4,5 metra. No więc na tych drogach tutaj naszych wąskich trzeba bardzo uważać. Będziemy po prostu jeździć polnymi bardziej niż głównymi.
No i dobra. Teraz tak. Jakieś rozkładanie, składanie nie. Aha, on się po prostu tutaj podnosi, tu się nic z górą nie dzieje. Dobra, rzepak mamy. Sieje! Sieje. No on ogólnie tutaj dużo nie potrzebuje koni. Zapiąłem dużego, bo tutaj no trochę góra jest. Tego zapiąłem dużego, ale tak to on zbytnio nie potrzebuje, no bo jest napędzany nie przez tutaj wałek ani nic, to są tylko od świateł i od hamulców. A on jest napędzany tutaj, o, wyjdę wam pokażę. Napędzany jest tutaj o przez koło, więc jak koło się porusza, to nasiona i wszystko leci. Jak stoi, no to nie leci, nie? Oczywiście tutaj w realnym życiu to by się gdzieś coś tu otwierało i tak dalej, blokowało ten mechanizm i tak dalej. No a tutaj normalnie w grze włączamy go i wyłączamy. No ale tak to jest napędzane w realnym życiu. O, czekajcie, ja to ściszę na 30. Mam nadzieję, że będzie dobrze. On tu pod tą górę to będzie się kuźwa darnie miłosiernie. Ogólnie poza tym siewem tego rzepaku to nie mam zbytnio planów na ten odcinek. Jakoś tak wyszło. Więc po prostu będziemy myśleć w trakcie, co tutaj robić. Bo możemy siać tylko rzepak, nic więcej. W sierpniu. No a tak, jakieś misje może są? Same sianokosy, a my nie mamy sprzętu do sianokosów. A nie opłaca się wypożyczać. Więc same sianokosy, więc niestety nic to nam nie pomoże.
Jeśli mieli sprzęt do sianokosów, to można by jechać, nie? A tak to niestety. O, no do kukurydzy nawóz no nie posiejemy sobie. Dobra, najwyżej sobie pojedziemy, weźmiemy talerzówkę i tamto pole po pszenicy sobie stalerzujemy. To jest jakiś plan. Ale to na spokojnie. Myślę, że to pole nam się uda tutaj na spokojnie zasiać. No i rzepak będzie jeszcze tam za domem, jak wiecie. Z poprzedniego odcinka, jak ktoś nie oglądał, to bardzo serdecznie zapraszam. I tam właśnie będzie rzepak. No a tam był... No w tamtym sezonie były siewy pokazywane na odcinku. Tutaj chyba też. Ale no tutaj ani żniw nie robiliśmy, ani nic. No tutaj też sobie poza odcinkiem stalerzowałem. Jak możecie zauważyć, bo tutaj było ściernisko po sorgu. Więc tutaj jest stalerzowane. No właśnie, no co zrobiłem poza odcinkiem. Tutaj stalerzowałem. Tam to pole dokończyłem gruberować, co na poprzednim odcinku robiliśmy. Skosiłem pszenicę, sprasowałem, no, zebrałem belki. Więc tak to tutaj wygląda. Tyle mi się udało zrobić. Chyba wszystko. Aha, i za domem uprawiłem podzasiew, nie? Tam gruberem wleciałem i to zrobiłem. Więc tam też już jest gotowe pod zasiew. No i to wszystko by było z tego, co poza odcinkiem udało mi się zrobić. No, pewnie w następnym odcinku już przewiniemy do następnych miesięcy. Nie wiem, czy to będzie październik, czy listopad. Zobaczymy, co będzie do roboty.
Bo kukurydza prawdopodobnie w listopadzie będzie do koszenia dopiero. W październiku to nie, w listopadzie. No ale siewy zbóż czy coś to można porobić. No to więc zobaczymy, czy przewiniemy do października, czy od razu do listopada. Więc na kanale na pewno trochę tego siewnika teraz się naoglądacie, bo tych siewów troszeczkę będzie. Trochę tych siewów będzie. Chociaż moglibyśmy sobie też wapno przywieźć na pole. Bo będzie trzeba wapno rozrzucać po kukurydzy przynajmniej. Tych wszystkich pól naraz nie chcę wapnować. Co sezon kilka pól po prostu zwapnujemy. A co by to wapno leżało, to już by leżało. Więc może ja tutaj w sumie, bo tu mamy pole kukurydzy. To ja tutaj zostawię taki kawałek na to wapno. No, bo tam nie macie wysypać przy tamtym. Ewentualnie nie, dobra. Tutaj siejemy jak siejemy całość. Wysypiemy tam na tym polu, co łączyliśmy. Ta dwójka i trójka. To tam wysypiemy, bo tam jest gdzieś pomiędzy, po środku mniej więcej. O tych pól, przynajmniej po kukurydzy. Więc dobra, więc tam sobie to wysypiemy, tu nie będziemy kombinować już. No powiem wam, że robota idzie tym siewniczkiem. Bardzo fajnie wydane. Całe 40 tysięcy.
Tutaj sobie przelecimy poprzeczniak. No i ten kawałeczek tutaj myślę, że na momencie będzie zasiany. Jeszcze tutaj został ten kawałek, zaraz go dosiejemy. Dobra. Zasiane i tutaj kilka przejazdów jeszcze. No i te siewy będą szły tym siewnikiem teraz. 4,5 a 3 metry, no to trochę jest jednak. Dobrze, że ja tutaj dużego Johnnego zapiąłem. No bo ten miałby ciężko, mniejszy. Pod tą górę tutaj. Dobra, pojedziemy sobie, zasiejemy tutaj poprzeczniak. Od góry pojedziemy, żeby lżej miał trochę Johnny. No z góry jak jedzie, to prawie, że go nie słychać. Cichutko. A jak już coś ma zrobić, to od razu na obroty wchodzi skubaniutki. Ale to dobrze. To znaczy, że nie jest za dużym ciągnikiem na to gospodarstwo. Bo tak co po niektórzy pisali, że ten John Deere jest za duży na to gospodarstwo. Ale to pisaliście nie pod tym odcinkiem z beczką.
Tylko pod poprzednimi. No więc teraz zobaczycie, że te maszyny do tego John Deere'a będą się pojawiać. Są dwie taktyki kupowania maszyn. Albo nakupować maszyn do większego ciągnika i żeby na początku mniejszy z nimi latał i dokupić wtedy ciągnik większy, albo najpierw kupić ciągnik, a dopiero później do niego maszyny. My obraliśmy taktykę numer 2. Kurde, 16 minut mi to zajęło. Zasianie tego kawałka. Trochę długo. No ale to też jest tylko 4,5 metra, nie? To nie można się teraz oszukiwać, że to jest jakaś nie wiadomo jaka szerokość. Chyba zadałem, ja sobie zasieję to poza odcinkiem. Teraz weźmiemy sobie małego i pojedziemy po to wapno, co mówiłem. A tu jest przyczepa, weźmiemy tą. Weźmiemy sobie brantnerkę. Szybę możemy otworzyć. Koguty. Polecimy sobie po to wapno. Już będzie przywiezione. Ten słonecznik nic tu nie widać właśnie. Dobra, lecimy. To mamy blisko akurat wapno. Nigdzie daleko jeździć nie trzeba, ale przywieziemy sobie, żeby za chwilę nie jeździć z rozsiewaczem na skup. Na skup, tylko na punkt, gdzie sprzedają. Do sklepu, tak jakby. Pojedziemy sobie raz, przywieziemy. Na trochę starczy. O, tu jak widzicie ładnie wykosiłem.
Pojedziemy sobie tam. Czy tu jest waga? Nie, tu wagi nie ma, dobra. W sumie nawet nie wiem, czy oni tu wagę mają, czy tylko tak na słowo honoru. Wiecie, na łyżki czy jak. Jo, jest waga, dobra. Trzeba się najpierw zważyć. Mieścimy się całym zestawem, ja już się zmieściliśmy. Dobra. Dobra, fajnie, spisali sobie. Więc można teraz po wapno sobie tutaj o podjechać. I będzie się sypać. Zobaczymy, ile zabulimy za to. Najwyżej piątkę kredytu jeszcze dobierzemy. Albo dobra, weźmiemy sobie 10 ton. Dobra. Wziąłem 10 ton. Tam takie sobie zawiniemy. 10 ton starczy. Ja oczywiście wiem, ile jest. Sobie niech spiszą ładnie. Dobra. A jedziemy stąd. 10 ton wystarczy jak na razie. Najwyżej się przywiezie po prostu więcej. Wiadomo, w realnym życiu 10 ton to by było tak naprawdę nic. Ale tutaj w świecie farminga to 10 ton powinno na trochę starczyć. O, wysypiemy sobie tutaj w tej jakby wnęce. I tu siać nie będziemy po prostu w tej wnęce.
Tutaj 2 i 3 co ma być? A, kukurydza, czyli to do wiosny będzie sobie tutaj tak sobie leżało to pole, więc to nie robi problemu, żeby... No, to nawet dobre pole wybrałem. Nie będzie przeszkadzało to wapno tutaj. No i dobra. Wapienko przywiezione, fajny stan konta, 5111. Trochę jedynek, jedna piątka, więc fajnie. Dobra, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka, łapeczka i subik i do następnego. Trzymajcie się, cześć, na razie.